Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. Ostatnie dni przynoszą właściwie kompletny, kompletną stagnację, jeśli chodzi o poziom cen na polskich stacjach, bowiem powtarzamy wyniki cenowe z ubiegłego tygodnia, czy z poziomów, z jakimi kończyliśmy rok dwa tysiące dwudziesty, odpowiednio cztery pięćdziesiąt cztery i cztery czterdzieści dziewięć to są średnie ogólnopolskie ceny benzyny i diesla. One się ani o grosz nie zmieniły od, od końcówki roku poprzedniego. Jedyną zmianą jest zmiana o grosz w dół w cenie autogazu, który jest sprzedawany średnio po dwa złote i jedenaście groszy. Na rynku międzynarodowym dzieje się sporo. Dzieje się sporo rzeczy, które można interpretować bardzo różnie. Z jednej strony mamy argumenty prowzrostowe, chociażby takie jak decyzja Arabii Saudyjskiej o ograniczeniu produkcji w nadchodzących miesiącach, a z drugiej strony pojawiają się doniesienia o kolejnych lockdownach, o problemach chociażby z rosnącą ilością zachorowań w wielu kluczowych gospodarkach świata, na przykład na Dalekim Wschodzie. I co za tym idzie, można wyciągać wnioski, że pandemia wcale się nie kończy, a popyt na ropę nie będzie się wcale tak szybko odbudowywał, jak można było początkowo zakładać, kiedy rozpoczynała się akcja szczepień w Stanach Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Co za tym idzie, no trudno przewidywać, jak, jak zachowa się tak naprawdę surowiec w najbliższych dniach. Utrzymuje się on obecnie na wysokich, niewidzianych od, od wielu tygodni poziomach bliskich pięćdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę. Jeśli chodzi o nastroje i perspektywy dla polskiego rynku, oczekujemy pewnej zmiany zwyżkowej dla, dla cen zarówno benzyny, jak i oleju napędowego. Odpowiednio dla benzyny cztery, ceny z przedziału cztery pięćdziesiąt dwa, cztery sześćdziesiąt trzy, a oleju napędowego cztery czterdzieści dziewięć do cztery pięćdziesiąt dziewięć. Zmiana zwyżkowa o znacznej skali jest również widoczna na rynku hurtowym gazu płynnego w Polsce, co powoduje, że także i tankujący L P G w najbliższym czasie będą zapewne musieli zapłacić nieco więcej. Tutaj ceny spodziewamy się, że ulokują się w przedziale dwa zero dziewięć, dwa szesnaście za litr w perspektywie nadchodzącego przed nami tygodnia.